A teraz chcemy Wam pokazać takie fajne naklejeczki.
A ja już trochę zrobiłam. Patrzcie.
Słuchajcie, dziecko się uczy różnych figur geometrycznych, a także kolorów. No i nazw.
Salon brązowy.
Widzicie, tutaj wszystkie nazwy są po angielsku, także dodatkowo jest to nauka języka.
Zebra to jest? To jak jest po polsku?
Zebra.
To jest zebra? Po polsku?
I tutaj, jak widzicie, możemy robić tak kolorami, ale też można zupełnie inaczej, tak jak tutaj zrobiłam, czy tutaj.
Parasolka. Ale ja będę robić tak, jak trzeba.
Naprawdę, jak poniesie nas wyobraźnia.
Będziemy się pobawić.
Słuchajcie, Majka uwielbia, jak wszystko jest tak, jak powinno, więc wiewiórkę robi całą na
Pomarańczowa.
pomarańczowo.
A orzechy brązowe zrobię.